Siema, z tej strony Stef, witam was w trzecim odcinku serii Stare Dobre Czasy. Od tamtego odcinka wiele się zmieniło, mianowicie znalazłem naszą ziemię obiecaną. Tak, to jest ona, mamy góry, mamy równy teren i mamy morze. Tam jest morze. O, już je widzicie. Znalazłem sobie tą ziemię po długiej wędrówce. Nagrałem odcinek z tej wędrówki, ale niestety był problem z dźwiękiem. Po prostu dźwięki z gry były za głośno. Musiałem po prostu wyrzucić ten odcinek. W tamtym odcinku znalazłem właśnie tą ziemię. Zrobiłem tutaj szkielet domu, taki mały, kominek i tak dalej. To jest zrobiłem sobie poza wizją, oto. Tak jakoś z nudów. No i tak, w tym odcinku zajmiemy się wydobyciem gliny, bo będzie nam potrzebna glina, żeby zbudować dom z cegieł. Chciałem sobie już przypomnieć ogólnie, co jest w wersji jeden kropka cztery kropka jeden, więc wszedłem na YouTube, sobie wpisałem tą wersję. Coś, co znalazłem? Znalazłem mianowicie filmiki J J Jokera. Obejrzałem sobie tą serię. Tam było starszych wersji. Dobra, starczy. I dowiedziałem się kilku fajnych rzeczy. Mianowicie, może nie dowiedziałem, podejrzałem kilka fajnych rzeczy. Zbudujemy dom z cegieł. Podobny jak miał J J. Bardzo podobny. W sumie taki sam. Ale na razie idziemy po glinę. A, jeszcze między odcinkami, czy odcinkiem tamtym, który mi nie wyszedł, nazbierałem dużo węgla, żeśmy mieli czym przetapiać glinę. Mam nadzieję, że nam starczy. Teraz szukamy gliny. A, i osiedliłem się jeszcze z jednego, w sumie z dwóch powodów. Mianowicie tutaj jest wielki las, dużo wysp, to jest trzech i glinę. Tu znalazłem dużo gliny. Mam nadzieję, że tak będzie wszędzie. Dobra, wydobądźmy trochę gliny. Kiedyś naprawię ten krajobraz. A, jeszcze trochę, o tu wpadło. No i okej, ile mamy? Wow! Prawie sta, już prawie czterysta. O, jeszcze glina. Właśnie o tym mówiłem. Zobaczcie, tu jest masa gliny. Po prostu nie wiem, czy ja mam tylko farta, czy... O lol, czy tak tu jest po prostu. Chyba takiego farta mam. Taki generator map. Jakbyście chcieli save'a, chociaż w sumie po co save, jak nikt nie gra na tej wersji. Ale jakby jednak ktoś chciał, niech napisze w komentarzu. Na pewno wrzucę. O, jeszcze kawałek.
Dobra. O, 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 lak. Żeby nie tracić czasu, to ja jeszcze polecę. Chociaż nie, jeszcze z wami wydobywam. Tam jest chyba glina. A ile ja tej gliny mam? Okej, zrobimy taki mały trik. I mamy stak gliny. Okej. Dobra, to ja zobaczę, jak się nagrywa i zaraz do was wrócę. Okej, już jestem z wami, wszystko pięknie się nagrywa. Nagrywam trochę innym sposobem. Przedtem nagrywałem programem Audacity, dźwięk, Frapsem, yy, obraz, a Sizerem no to sobie po prostu wiel- wielkość okien zmieniałem. A teraz nagrywam samym Frapsem i Sizerem zmienię tylko yy, wielkość okien, żeby potem nie obrabiać. No i jak na razie nagrywa się fajnie, zobaczymy, co z tego będzie. O, tu mamy trochę glinki. Wow, naprawdę, ty chyba... Norma... Nie no, na pewno tej, z tej gliny zrobię cały dom. Znaczy oprócz dachu i podłogi. Bardzo żałuję, że tamten odcinek mi się skasował. Tam było wiele fajnych, ciekawych rzeczy. Była przygoda również z creeperem, który nam wysadził dom. Znaczy naszą gliniankę. Mogłem wam wrzucić w sumie ten fragment, ale usunąłem, opróżniłem kosz, bo te filmiki nieobrobione bardzo dużo miejsca zajmują, więc wiecie, o co chodzi. Ale szkoda, bo tam była ciekawa <laughs> sytuacja. Mianowicie siedziałem sobie w domku, przeczekiwałem noc. Znaczy zrobiłem sobie takie małe pomieszczonko. Chciałem w nim sobie przeczekać noc. Wziąłem łóżko. Nie to łóżko, bo tamto łóżko zniszczył mi creeper. Już się chciałem kłaść do łóżka, gdy nagle co, wpadł mi creeper normalnie z tego, z sufitu. I było wielkie boom, ale udało mi się przeżyć. Nie wiem, jakim cudem, ale się udało. Zastanawiałem się, jak on wpadł, ale potem zobaczyłem, że mało rozwalił ten creeper, tylko dziurę w ten. Zobaczyłem, że u góry zostawiłem dziurę. I ten creeperek sobie po prostu wpadł. Szukamy gliny. No i prawie by mnie zabił. Ale jeszcze pierwszej śmierci nie mamy, jest chyba glina. Stak cegieł będzie mało. Hmm. Szukamy więcej gliny.
Jeszcze to. No nie wiem, czy ta tej gliny nam starczy. Myślałem, że więcej jej będzie. Jeszcze tam jest, no to super. Nie wiem, nie wiem, czy chyba to mia... O. To moje szczęście takie, że znalazłem tyle gliny. No, już miejsca nie mam. Zrobimy sobie kolejne bloki gliny. Szkoda, że tu nie ma tej opcji z shiftem. Bardzo by się przydała. Okej. Zaraz, opróżnimy sobie tu co nieco. Eee, e, W T F. Porkchopa zostawimy. Dobra, to już wywalimy. To też wywalimy. No dobra, resztę zostawimy. Okej. Już ciemno się robi. Trudno, zrobimy to na hardcora. Bo nie chce mi się już wracać tu. Okej. No pewnie nic nie widzicie. Ja nie mam pochodni. Dobra. Ja to zbiorę już te. Wracamy do naszego lokum. Sam nic nie widzę. Dobra, bo zebraliśmy gliny. Jeszcze tam jest, lol. Wiem, nic nie widzicie, ale sam ledwo widzę. Dobra. A trudno, zrobimy to na hardcora. Jak w pierwszych odcinkach. No. Szukamy dalej. Jaki mam poziom w ogóle? Peaceful, ale e, jakie easy. Na normalu lecimy. E, mało jeszcze tej gliny. Tyle nam nie starczy. Chyba będziemy musieli wracać na razie do domu. Włożę to do przetopienia, co mamy. Co tam jest glina? Nie, to stone. O, tutaj. O, i tu. Super. Tu jest też glina? O, też glina. Fajnie. Tu glina, no glina.
Okej. Okay. Jeszcze tu. O, ludzik. No jeszcze. O. Gdzie jeszcze ta glina była? A, tam, okej. Hopa. To też glina, czy, czy to jest glina? Tak. Jeszcze kawałek. No. Okej, cała glina wzięta. No ale to i tak mało. O, jeszcze tu blok jeden. Wow. Jeszcze nigdy nie spotkałem żadnego... Nie, dwa. Dwa spotkały. Może jeden. Myślałem, że coś odkryłem. A tu nic. Hopa. Okej. Tylko taki mały problem mamy. O, jeszcze glina, wow. Bo nie wiem za bardzo, jak wrócić do domu. Wow. Wrócisz ty? Co to jest? Jakby jaskinka? Nie mam pochodni, zaraz, zaraz. A, nie mamy węgla, dobra. Kiedyś tu przyjdę, wrócę. Zostawię sobie na znak tutaj wełnę. O. Gdzie był nasz dom? Chyba tam. No znowu nie zobaczyłem, kiedy zaczęliśmy nagrywać. Ojej, dobra, skończymy dwadzieścia po. Jest teraz czternasta, czy dwadzieścia po. Chociaż nie, dwadzieścia to przesada. piętnaście po. O. Oj, teraz chyba zrobię krótkie cięcie, jeszcze pobiegam po mapie, poszukam tej gliny. Zobaczymy, jej mamy, ale coś mi się zdaje, że to będzie za mało. Tak, będę musiał zrobić cięcie na czas przetapiania tej gliny, bo jak sami wiecie, to jest bardzo długi i mozolny proces. Ale w tej wersji jakoś bardziej mi się podoba tekstura kamienia. E, kamienia, jeju, cegieł. No, taki jakiś fajniejszy. No dobra, y, to wrzucimy do pieca. To wrzucimy do pieca. To wrzucimy. To, e, tego nie wrzucimy. Teraz tak. To wrzucimy.
Lol. <laughs> Ale sznurek. Okej, rozwalamy go. Opa. Nie no, o, lag. Nie starczy nam tego. Okej, jeszcze kawałeczek, ile tego mamy? Dobra, ja robię teraz krótkie cięcie. Znaczy dla was to będzie krótkie cięcie. Dla mnie to będzie najprędzej około godziny, bo pójdę jeszcze poszukam gliny i wypalę w piecu. Zrobię dopiero... Wrócę do was dopiero, gdy przepalę całą tą. I tak mniej więcej, żeby nam mi starczyło na cały dom. Tak myślę, że tu będzie około pięciu staków, także no zaraz wracam. Krótkie cięcie. Dla was krótkie, a dla mnie ponadgodzinne. Okej, Z W. Witajcie po krótkiej przerwie. W sumie nie takiej krótkiej, jak myślałem. Ta przerwa trwała no ponad jeden dzień. Z tego, co się okazało, tam gliny już prawie w ogóle nie było. Więc poszedłem tam, znalazłem tej gliny sporo. Starczy, mam nadzieję, że nam na dom. Z tego, co tam zebraliśmy, wyszły nam trzy staki cegieł. Tak mniej więcej trzy. Tam trochę nam mi wyszło też tych cegieł. Tutaj mi się kończy przetapiać. W tym odcinku nie zabierzemy się za budowę, chociaż może tak trochę. Sobie takie wybiary wstępne porobimy. Cztery. Wysokość domu będzie cztery. Tak, cztery, cztery. Okej, tak sobie zaznaczymy. Dla was było to krótkie cięcie, a dla mnie oho, ho. Cztery. Taka wysokość domu będzie. Tu już się robi nam noc, więc zaraz skończymy ten odcinek. To mnie denerwuje, że ta, ten, ta, te cegły tak się wolno niszczą. Dobra, idziemy w kimę. Dopiero wróciłem ze szkoły, więc trochę zmęczony jestem, ale, ale jakoś miałem ochotę na nagrywanie.
Mam nadzieję, że nam cegieł starczy, chociaż z tego co ja tu patrzę, to chyba jednak nie. No i tych, chociaż dojdą okna. No miejmy nadzieję, że starczy. No dobrze, czyli kończymy ten odcinek. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym prawdopodobnie zbudujemy nasz dom.